Cześć, witam Was na urlopie w Polsce, na Mazurach, blisko Mikołajek, Giżycka. Jestem w miejscu, w miejscowości Zełwągi. Jak to na Mazurach nazwy też są ciężkie, nie tylko za granicą, w różnych językach, również i tutaj. Mniej więcej parę kilometrów od Mikołajek, około tam 20 od Mrągowa, troszeczkę więcej jest do Giżycka, także taki trójkącik znanych miejscowości, oczywiście też niedaleko Ruciane-Nida. To jest za mną byłe żwirowisko. Teraz w tej chwili jest to staw wręcz hodowlany. Mnóstwo ryb, karpi. No ja odnowiłem swoje hobby wędkowania, oczywiście amatorskiego. Nie czuję się żadnym jakimś tam zawodowym wędkarzem i powiem Wam, przez parę dni udało mi się parę tych rybek złapać. I był karp, i był jesiotr, taki no dla mnie duży. Były leszcze, były płocie, były okonie. Jest tu podobno i sandacz, i szczupak, no ale no niestety na mój spinning, na moją blachę nic nie brało. Trudno. Na pewno można tutaj odpocząć, bo jak słyszycie, cisza, spokój, to chyba bardzo ważne <laughs> w obecnych czasach. Rano rybki, później śniadanko, potem wizyta w Mikołajkach. W Mikołajkach jest no to taki nasz jeden z kurortów turystycznych na Mazurach, gdzie można dużo rzeczy robić. Na przykład wynająć sobie łódkę, czy ze sternikiem, czy można też taką małą motorówkę
Jak już nie macie co robić nad jeziorem, to zawsze można przyjechać do Mikołajek, pożyczyć sobie motorówkę, nawet taką bez uprawnień.
wynająć bez uprawnień. To kosztuje tam około 150-140 zł za godzinę. O, słyszeliście? To, czyli ryby są. I płynie się, właściwie można z Mikołajek dopłynąć prawie do samych Śniardw i powrót. Nie jest to jakaś szybka motorówka. Jeżeli chcecie szybką motorówkę, no oczywiście też są, ale to już wiadomo, albo trzeba mieć uprawnienia sternika motorowodnego, albo wynająć ze skiperem po prostu, popłynąć sobie, ale to są odpowiednio większe pieniądze. Oczywiście pełno jachtów, restauracji, gofrów, słodyczy dla dzieci. Oczywiście w Mikołajkach jest znany hotel z aquaparkiem, czyli w czasie deszczu można tutaj tak samo gdzieś tam pojechać. Obok właściwie tego żwirowiska, jak zobaczycie na zdjęciach, jest też jezioro i tutaj też można wypożyczyć łódki, można z tymi łódkami pływać sobie po tym drugim jeziorze. Łódki wiosłowe, tak trzeba się troszeczkę namęczyć, więc też troszeczkę aktywności. Tu właścicielka obiecała, że w przyszłym roku będą już na miejscu rowery. No może obiecała, no powiedziała, że się postara. Wypożyczalnie rowerowe, czy w Mikołajkach, czy w Giżycku są, czy w Mrągowie, bo Mrągowo jest bliżej. Szlaków kajakowych też jest tutaj sporo, jeżeli chodzi o jeziora. No to już każdy musi sobie sam sprawdzić i popatrzeć. Tydzień czasu, odcinacie się, zero stresu, wędkowanie, pierwsza klasa. Przynajmniej dla mnie. <clears throat> Przy każdym domku stoi grill, także grillowanie codziennie wskazane. Oprócz tego jeszcze tutaj na wzgórzu jest przygotowane miejsce na ognisko, także jakbyście chcieli tak sobie posmażyć kiełbaskę nad ogniem, to też tutaj można to zrobić. W domkach macie pełne wyposażenie, domki są czteroosobowe, tam trzyosobowe bodajże, a tu szczegóły na stronie, która będzie podana na samym końcu filmiku. No i co? Mazury są piękne, przyjeżdżajcie i oglądajcie. Słuchajcie, pamiętajcie oczywiście o komentarzach, pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o lajkach, bo to też jest ważne, tak? Czyli ten. No i zapraszam na następne filmy. Do zobaczenia, cześć.